Dzisiaj dość nietypowy materiał, nawet jak na tę serię, ponieważ nie do końca wiedziałem, za co się zabrać, więc postanowiłem zrobić materiał o takim typowym japońskim jedzeniu. Wiem, że nie każdemu może się spodobać coś takiego, ale dzisiaj wyjątkowo mam mało czasu na stworzenie filmu, więc musiałem wymyślić coś prostego do zrobienia. A w dodatku coś, co mimo wszystko komuś się spodoba. No dobra, ale może bez przedłużania, więc zapraszam do oglądania. Musieliśmy zacząć od sushi, ponieważ to oczywiście najbardziej kojarzone jedzenie z Japonii. Mówi się, że każdy Japończyk codziennie je sushi, co oczywiście jest głupotą. Tak naprawdę nawet w Japonii sushi jest dość drogie i nie każdy dzień w dzień może sobie pozwolić na takie jedzenie. Sushi rozprzestrzeniło się na cały świat i stało się na tyle powszechne, że wiele restauracji za Japonii zaczęło tworzyć własne wariacje smakowe. Dwie najbardziej popularne odmiany sushi to sashimi i nigiri. Sashimi to mięso pokrojone w plastry, najczęściej ryby i owoce morza, ale również wołowina i zdarza się, że konina. Z kolei nigiri charakteryzuje się tym, że cienki plaster surowej lub gotowanej ryby kładzie się na ryżu. W Polsce najbardziej znaną odmianą jest maki, czyli sushi skręcone w rulon. Popularna japońska przekąska, która również zyskała popularność na całym świecie, onigiri jest zrobione z ryżu, zazwyczaj uformowanego w trójkąty lub owalny kształt, ale można znaleźć różne wariacje, na przykład kwadratowe. I to jest dość ciekawe, bo nie zawsze jest zawinięty w wodorosty, które by trzymały całą konstrukcję. Wnętrze onigiri zazwyczaj jest nadziewane owocami morza i rybami. Jest tak, ponieważ słony farsz chroni ryż przed zepsuciem. Służy często jako prowiant na drogę, ponieważ jest wielkości kanapki i łatwo je zapakować. Tonkatsu jest podobne do sznycla. Jest to jedna z popularniejszych potraw japońskich, jednak w tym wypadku nie jest to potrawa ogólnie znana na całym świecie, jak dwie poprzednie. Składająca się z panierowanego, smażonego na głębokim tłuszczu, wieprzowego kotleta o grubości od 1 do 2 cm. Podaje się go pokrojonego w podłużne kawałki, by były łatwe do złapania pałeczkami. Danie jest serwowane w zestawie z ryżem, poszatkowaną kapustą, sosem oraz zupą miso. Bardzo stara potrawa, bo podobno została stworzona kilkaset lat temu. Jest to zasadniczo szaszłyk drobiowy, opiekany na węglu drzewnym, umieszczonym w wąskich grillach. Yakitori przyrządza się ze specjalnym sosem. Sam szaszłyk może zawierać różne składniki, różne części kurczaka, wątróbki drobiowe, grzyby, paprykę, pory. Jest to popularny, niedrogi posiłek serwowany w wyspecjalizowanych restauracjach lub barach, ale także na stoiskach ulicznych i przed świątyniami w czasie świąt i festiwali.
Jest to po prostu japoński omlet. Gotowe do spożycia tamagoyaki swoim wyglądem przypomina ściśle zwiniętego naleśnika, pokrojonego w niewielkie plastry. Miłośnicy lekkiej, puszystej konsystencji tamago porównują je również do ciasta francuskiego. Japończycy jadają doprawione na różne sposoby tamagoyaki w formie szybkiego, lekkiego śniadania lub jako dodatek do sushi. Kawałki puszystego omleta pakowane są również do bento. To tyle z mojej strony. Jeśli się Wam spodobało, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. A ja Was jeszcze proszę o zostawienie suba, bo sytuacja wygląda tak. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hejka!